W dzisiejszym materiale przygotowałem dla Was mini test myszki M S I Clutch G M czterdzieści jeden, która ostatnio pojawiła się na rynku myszek lekkich, dlatego że waży sześćdziesiąt pięć gram. Jeżeli chodzi o sensor, to jest to klasyczny PixArt P M W trzy trzy osiem dziewięć o maksymalnej rozdzielczości szesnastu tysięcy D P I. Natomiast, co ciekawe, mm, przełącznik D P I trafił tym razem na spód myszki, przez co na górze mamy tak naprawdę tylko dwa główne przełączniki Omrona. Boczne przełączniki to już przełączniki Huano Blue. Jeżeli chodzi o scrolla z kolei, to co prawda nie rozpakowywałem myszki, nie rozkręcałem jej, ale jego działanie oceniam generalnie poprawnie. Co prawda nie jest to dla mnie ideał, ale na pewno jeżeli chodzi o perspektywę takiego zwykłego użytkowania, to jest kompletnie w porządku. Podczas gamingu, kiedy mm, troszeczkę mocniej, e, się go pociągnie, no to jest lekki przeskok na następny krok. Natomiast nie jest to też nic, do czego nie da się przyzwyczaić, szczególnie że takie erratyczne ruchy tym scrollem są dość rzadkie. Jeżeli chodzi o kwestię oprogramowania, no to jest fajnie, dlatego że wszystko jest w Dragon Center, więc logo smoku można sobie podświetlić oraz można sobie smoku synchronizować z innymi smokami wokół albo w twoim komputerze. W związku z czym całkiem sensowna opcja, jak to zwykle przy M S I-u bywa. Sama myszka jest również do skonfigurowania i mamy między innymi opcję wyłączenia tutaj predykcji i regulację, e, lift off distance. Oprócz tego można też ustawić sobie pięć poziomów customowego P D P I. Mm, odpaliłem sobie potem Enotuska, e, bo na Enotusku wszystko ładnie wychodzi i w Enotusku wyszło, że generalnie myszka jest celna i przy tych szesnastu tysiącach nawet, e, daje radę, jeżeli chodzi o taką, powiedzmy, że jednolitość, e, linii. W związku z tym nawet na maksymalnym D P I to jest precyzyjny sensor. Zresztą nic dziwnego, w końcu mamy do czynienia z myszką, powiedzmy, że takiej średniej półki. Jeżeli chodzi o moje odczucia, to przede wszystkim dziwi mnie fakt ułożenia D P I switcha, no i przewód jest trochę twardawy. Ale generalnie jest to udana konstrukcja, mm, która przez to, że ma właśnie ten trochę twardszy przewód, powinna teoretycznie dłużej wytrzymać. To tyle, dziękuję za oglądanie, do zobaczenia.